Witam Was bardzo serdecznie po dwudniowych eliminacjach, ale także i warsztatach. Nadszedł dzień gali finałowej trzeciego Festiwalu Młodego Aktora w Kętach. Spośród siedemdziesięciu ośmiu uczestników dziś dwudziestu trzech zostanie wyróżnionych i nagrodzonych. Poznamy zwycięzcę tegorocznej edycji festiwalu. Pozwólcie, że już teraz wszystkim Wam naprawdę serdecznie pogratuluję sukcesu, bo największym sukcesem Waszym to jest przygotowanie repertuaru, pokonanie tremy i pokonanie własnych ograniczeń. Teatr to właśnie stałe doskonalenie, poznawanie siebie i pokonywanie właśnie swoich słabości, swoich niedoskonałości. I tego bym bardzo chciał Wam dzisiaj pogratulować, że się na to zdobyliście, uczestnicząc także w tym festiwalu, ale myślę, że w wielu innych. Teatr ma się dobrze już od starożytnej Grecji. To jest taka magia teatru. To jest to ciągłe doskonalenie siebie, ciągłe właśnie pokonywanie i poznawanie. Niedawno mieliśmy Międzynarodowy Dzień Teatru i także z tego powodu chciałbym Wam życzyć, aby Wasze role odtwarzane także tworzyły emocje, klimaty, nastroje, żebyście widzom potrafili dawać i śmiech, i łzy, i refleksję.
trzeciego kwietnia w Domu Kultury w Kętach odbyła się gala finałowa trzeciego Festiwalu Młodego Aktora pod patronatem starosty powiatu oświęcimskiego i burmistrza gminy Kęty oraz honorowym patronatem Teatru Groteska w Krakowie.
Ciągły wzrost uczestników. Bardzo mnie to cieszy, że wieść o tym festiwalu rozchodzi się coraz szerzej, bo coraz szersze kręgi zatacza, przyja- zataczają przyjeżdżający.
Przyszłość jest w, nie tylko w nas, ale i w dzieciach, i w młodzieży, która tak aktywnie uczestniczy w życiu społecznym, co widać dokładnie w naszej gminie. I to jest jakby jeden z etapów do, ku temu, aby pokazać te ich umiejętności. Rzeczywiście one były tutaj, e, łatwo było je dostrzec, dzieci ciężko pracowały, co dla widza szczególnie sprawiało przyjemność. Przeniesienie w świat bajek, morałów, które no tak często powinny być e, używane w ży- świecie naszym, w świecie dorosłych.
To bardzo dobrze, że dzieci też mają takie pasje i że mają je gdzie realizować, ponieważ z nich kiedyś wyrosną wspaniali aktorzy, przynajmniej z dużej części. No a ci, którzy nie zostaną wielkimi aktorami, na pewno te wszystkie wrażenia będą nieśli w sobie przez całe życie i na pewno będą się im przydawały. Powiat oświęcimski jest niewątpliwie miejscem, gdzie to aktorstwo e, można doskonalić, gdzie jest wiele okazji również do występowania na scenie, tak jak choćby dzisiaj.
Jeśli chodzi o to, czy spośród tych uczestników może będą aktorzy, prawdopodobnie, oczywiście na pewno jest to zawód, zawód dla wybranych. Natomiast niewątpliwie są to wspaniali później odbiorcy sztuki teatralnej jako takiej, więc niewątpliwie kontakt z tym teatrem w ich wykonaniu jest bardzo istotny, chociażby dlatego, żeby potem na widowiskach teatralnych ten odbiór był dużo lepszy.
Festiwal odbywał się dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca i obejmował dwa turnieje teatralne. Regionalny turniej interpretacji bajki i baśni, Lokomotywa pełna bajek dla dzieci ze szkół podstawowych oraz regionalny turniej teatralny Wywiedzione ze słowa dla młodzieży gimnazjalnej i ponadgimnazjalnej. Spośród siedemdziesięciu ośmiu uczestników festiwalu jury w składzie Ewa Polak-Walesiak, aktorka Teatru Kwadryga w Bielsku-Białej, Małgorzata Chachlowska, aktorka Teatru Groteska w Krakowie oraz Radosław Sadowski, aktor Teatru Lalek Banialuka w Bielsku-Białej, wyłoniło dwudziestu czterech laureatów, którzy na gali podsumowującej zaprezentowali publiczności swoje umiejętności aktorskie.
Przedstawiałam prozę Stefanii Grodzieńskiej, Fotografuję się. Jest to o takiej pani, która przychodzi do fotografa i chce sobie zrobić zdjęcie na paszport, ale oko lewe ma mniejsze, z prawej strony ma nos krzywy, jeszcze grzywkę trzeba dobrze ułożyć, a wychodzi na to, że fotograf ma już jej kom- kompletnie dosyć i robi jej jak łunnik księżycowi po ciemku i od tyłu. No bardzo wspominam, bo, bo fajne jest to uczucie, kiedy masz, kiedy ma się te kilka minut tylko dla siebie.
Przedstawiałam Anię z Zielonego Wzgórza. Jest to o takiej dziewczynce, co straciła rodziców i no, potem ją przygarnęli i tam się zaczynają no, jej przygody.
O rycerzu Stokrotce, jak ten, jak rycerz Stokrotka walczył z mrówkami, z larwami, z kretami i z smokiem.
To są fragmenty kartoteki Różewicza. I tak naprawdę jest to trudny tekst i mówiący trochę o trudnych rzeczach związanych z tym, że w dzieciństwie doświadczamy trudnych rzeczy, że to w nas zostaje, to co stało się, to co robili nasi rodzice, do jaki mieli do nas stosunek, bardzo na nas oddziaływuje. Ale ja właśnie próbowałam jakby znaleźć w tym tekście tak naprawdę taki dystans do tego.
W regionalnym turnieju interpretacji bajki i baśni Lokomotywa Pełna Bajek w kategorii klas od jeden do trzy pierwsze miejsce zdobył Jakub Rzońca z Wiśniowej. W kategorii klas od cztery do sześć pierwsze miejsce otrzymała Kinga Kizner z Czańca. W regionalnym turnieju teatralnym Wywiedzione ze słowa pierwsze miejsce zdobyła Wiktoria Czeladka z Wadowic. Złotą maskę Teatru Groteska w Krakowie otrzymała Kinga Kizner z Czańca, a nagrodę specjalną dyrektora Domu Kultury w Kętach Oliwia Naglik. Decyzją jury Grand Prix tegorocznego festiwalu powędrowało do Zosi Olender z Ostrowa.
To było o żurawiu i czapli i to było jak na Brzechwy. Moja klasa przyjechała, żeby wszystkich zobaczyć, żeby zobaczyli to, jak się to można zrobić i obiecujemy, że cała klasa może przyjechać na następny rok.
Już po trzynastej. Muszę się spieszyć na dworzec. Zosia mówiła, że ma dla mnie jakąś ważną wiadomość.
Cześć, Hilary! Cześć! Słuchaj, miałam takie szczęście, że mi się udało wkręcić na wycieczkę za granicę. Tylko że do tego trzeba mieć kupę fotografii, więc poszłam do fotografa i mówię: proszę sobie wyobrazić, miałam takie szczęście, że mi się udało wkręcić na wycieczkę za granicę. Tylko że do tego trzeba mieć kupę fotografii, więc może by mi pan zrobił taką kupę fotografii. Ten fotograf powiedział, że dlaczego nie, od tego on tutaj jest i poprosił mnie do atelier. Muszę się przyznać, że bardzo nie lubię się fotografować. To dlatego, że nie mamy dobrych fotografów. W ogóle u nas rzemiosło upada, a specjalnie fotograficzne. Jeszcze niedawno byli u nas tacy świetni fotografowie. A teraz brakoróbstwo i brakoróbstwo. Wystarczy porównać moje zdjęcie sprzed dziesięciu lat i obecne. Ale trudno. Trzeba to trzeba.
Siadłam w tym atelier, a ten fotograf już łapie za aparat. Panie! Mówię, co pan prosto z ulicy? Chce mnie pan fotografować? Muszę się chociaż trochę przytargać. Zdjęcie idzie do zagranicznego paszportu. I zaraz tam powiedzą, że u nas fryzjerów nie ma. Musiałam mu dobrze nadepnąć na tę dumę narodową. Bo dał mi lusterko, żebym się ładnie potargała. Myślę, żeby może tę całą grzywkę kopnąć do góry. Mówię, to tak szlachetnie będzie. Co? Niech pani kopnie, powiada ten fotograf. Kopnęłam grzywkę do góry. Patrzę do lustra. Coś okropnego! Pięknie mi pan poradził. Wyglądam jak nauczycielka matematyki. Zgrabię to wszystko w dół. Co? Niech pani zgrabi, powiada ten fotograf. Zgrabiłam w dół. Patrzę. Strasznie! Co z pana za fachowiec? Każe mi pan z grzywką w dół? Teraz wyglądam jak nauczycielka śpiewu. Może pół strząchnąć na dół, a pół strząchnąć do góry? Co? Niech pani strzącha. Strząchnęłam pół na dół i pół do góry i usiadłam. No, niech pan fotografuje, mówię. Nie przyszłam tu nocować, na co pan czeka? A ten fotograf wziął i oświetlił mnie re- reflektorem z góry. Chwileczkę, co mnie pan z góry oświetla? Czy pan nie widzi, że mi się od tego zmarszczki robią? No to oświetlił mnie z dołu. Panie, czy pan pierwszy raz w życiu fotografuje?